Cześć kochani, witam Was na moim vlogu. Dzisiaj mam dla Was jako taka odskocznia od moich regularnych odcinków o Australii przepis. Przepis fantastyczny, bardzo prosty i szybki na zdrową przekąskę, chrupiące clusters'y kokosowe. Na wstępie chciałam Wam powiedzieć, że przepis jest mój, ale powstał oczywiście na bazie innych przepisów, które połączyłam, zmodyfikowałam lekko, żeby po prostu wyszła taka najpyszniejsza i najzdrowsza wersja tej przekąski. Dobra, słuchajcie, dość tego gadania, jedziemy już z przepisem. Jako składniki potrzebujemy jedną i jedną czwartą szklanki orzechów i lub nasion. I dla mnie, słuchajcie, tutaj taki najlepszy miks i proporcje to trzy czwarte szklanki płatków, tak zwanych chipsów kokosowych, ale jak nie macie, to możecie też dodać takie większe wiórki, tylko oczywiście wiadomo, dla struktury tych clustersów lepsze jednak będą płatki lub chipsy kokosowe. Następnie mamy jedną czwartą szklanki lasek migdałów, albo możecie też użyć płatków, też się fajnie komponują z tymi chipsami kokosowymi, albo jak nie macie, to weźcie sobie takie całe migdały, po prostu je rozgniećcie, rozwalcie jakimś tłuczkiem i też to będzie fajna struktura, bo są takie kawałeczki fajne, nie za duże i nie za małe. Tylko tutaj Wam muszę zwrócić uwagę, że najzdrowiej będzie, jak sobie wcześniej te migdały aktywujecie, bo wiadomo, że najlepiej się je wtedy trawi i też wszystkie te dobre rzeczy z migdałów się fajnie wchłaniają. Wspomniałam już o tym kiedyś, więc sobie po prostu wygooglujcie, jak i po co aktywować orzechy i nasiona. Potem dodajemy sobie jedną czwartą szklanki nasion dyni i tutaj znowu najlepiej wcześniej aktywowanych. Opcjonalnie możecie sobie dodać jedną łyżkę nasion chia i tutaj znowu najlepiej wcześniej aktywowanych. Szczyptę soli, najlepiej takiej zdrowszej, czyli na przykład himalajskiej. I na koniec dwadzieścia pięć mililitrów wysokiej jakości syropu klonowego lub możecie dodać miodu. Ja osobiście wolę syrop klonowy akurat w tym przepisie, bo lepiej się komponuje smakowo i lepiej to wszystko zlepia ogólnie. Ale jak wybieracie miód, to też super. Dodajemy wszystko oczywiście do miski i porządnie mieszamy, żeby wszystkie składniki były równomiernie pokryte tym syropem klonowym bądź też miodem, żeby wszystko było równomiernie rozłożone. I za pomocą łyżki układamy sobie w, w miarę płaskie kubki, żeby nie były takie zbyt stożkowate, tylko bardziej płaskie I zlepione razem, żeby się nie rozchodziły, tak jak tutaj widzicie, na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Następnie wkładamy blachę tak mniej więcej na środkową wysokość do piekarnika, rozgrzanego wcześniej do stu siedemdziesięciu stopni. I pieczemy tak przez około dziesięć minut, ale słuchajcie, ogólnie zasada jest, że jak brzegi tych klastersów zaczną się tak brązowić, no to wtedy klastersy są gotowe. Tak jak właśnie tutaj widzicie, moje brzegi już są zbrązowiałe, więc klastersy są gotowe. I na koniec oczywiście odkładamy sobie gdzieś na bok do ostygnięcia. I taka mała wskazówka, jak chcecie taki bardziej chrupiący efekt, to możecie sobie wsadzić te klastersy na parę minutek do zamrażarki i zaraz przed podaniem wyciągnąć. I będą one takie naprawdę bardzo chrupiące i ten smak będzie taki głębszy. My teraz wsadzamy klastersy do miseczki i słuchajcie, nie przejmujcie się, jak Wam się troszeczkę porozwalają, bo to też jest ok. Czasami zostaną takie, jak tu widzicie, w całości i dziecko Wam rozwali, a czasami będą po prostu porozwalane, ale to też jest fajnie. Tutaj mamy już gotowy efekt, pyszne klastersy. Zaraz Jamie będzie kosztował i ja też. Jamie Wam zrobi próbkę, czy są dobre.
Mommy, can I eat these?
Of course. Jamie skosztuje.
Mm.
<laughs> Are they good?
Yeah.
Dobre są, Jamie?
Yeah.
Yep. <laughs> Jamie potwierdził, że są dobre.
Mama, are they crispy?
Are they crispy?
Yeah.
<laughs> Jamie potwierdza, że są bardzo chrupiące. Mam nadzieję, że Wam się przepis podobał. Był naprawdę bardzo szybki, prosty i zdrowy przede wszystkim, także bardzo Was zachęcam do robienia takich zdrowszych wersji, alternatyw tych niezdrowych przekąsek, bo naprawdę warto. Poczujecie taką głębię smaku, a nie tylko cukier. No i wiadomo przede wszystkim, że są zdrowsze. Ja takie przepisy uwielbiam, dlatego też Wam wszystkie, które ja zrobiłam, podlinkuję na dole, na koniec filmiku też jakieś wyświetlę. No i oczywiście wkleję Wam ten przepis na klastersy kokosowe w opisie filmu, jakbyście chcieli sobie wydrukować i zrobić. Jak Wam się odcinek podobał, to oczywiście zachęcam do dawania łapek w górę, do subskrybowania kanału też, jak jeszcze ktoś nie subskrybuje, i zapraszam Was na moje media społecznościowe, Facebooka i Instagrama, i wszystko też na dole podlinkuję. Trzymajcie się cieplutko, kochani, do następnego razu. Pa, pa!